Z Gazety Polskiej. 370 kilometrów kilkudziesięcioletnim ciągnikiem przejechał z Iwkowa niedaleko Nowego Sącza do stolicy pan Włodzimierz Knurowski, by zaprotestować przeciwko korupcji i bezprawiu w Polsce. Ludzie w naszym kraju muszą się obudzić, mówi pan zdesperowany rolnik. Mamy tutaj tego rolnika, pana Włodzimierza Knurowskiego, którego bardzo proszę.
Szczęść Boże. Witam wszystkich. Polacy. U nas w górach jest taka pieśń. Góralu, czy ci nie żal opuszczać rodzinny kraj? Dla chleba, panie, dla chleba. Opuścić rodzinny kraj mi potrzeba. A dziś nasze dzieci powtarzają, dlaczego my musimy opuścić rodzinny kraj i szukać chleba za granicą? Ojcowie, coście nam zostawili? Dlaczego moje dzieci za granicą szukają chleba? Proszę Państwa, za czasów Buzka protestowałem w Warszawie, przykuwałem się. Na znak protestu zawiozłem mu symbol głupoty tak zwanego capa. Napisałem mu, że jest to najgłupszy rząd od uzyskania niepodległości, bo to, co najlepsze, sprzedaje w obce ręce. To był rząd zdrajców narodu polskiego i następne, kolejne wszystkie takie mamy. Przeszedłem piekło w tym kraju. 3 kartoteki w Nowym Sączu, Tarnowie i Krakowie założone przez SB jako wróg. Nie byłem wrogiem. Stworzyłem gospodarstwo w gminie, jedno z najlepszych o standardzie unijnym w 1975 roku. Może Unia ode mnie brała przykład, ale nie do tego dążę. Byłem dyskryminowany cały czas, były dyskryminowane moje dzieci. 2 razy wydano wyrok o umieszczeniu. Raz sędzia napisał, że dzieci są za ojcem, bo ich przekupuje słodyczami i daje kieszonkowe. Drugi raz zabrano mi, wydano wyrok, zezwolono policji na wszelkie działania. Gdy przyjechała policja, zabarykadowałem się i nie dałem. Grożono mi paragrafami. Ja mówię, niestety, nie oddam dzieci. Bo dzieci były przykładem w szkole i nie miałem z nimi żadnych problemów. Ale po prostu byłem niewygodny. A sędzia i prokurator to są przestępcami.
Niejednokrotnie niedouczonymi przestępcami. Proszę Państwa, w 2005 roku spacyfikowano moje gospodarstwo, zabierając zwierzęta. Ukradli wtedy 16 świń i jednego konia. Tu widzimy, jak złodziej kradnie świnie do szoferki. Prokurator napisał, że nie ma kradzieży i napisał mi, że przecież ja wiem, dlaczego świnia jecha w szoferce. Więc ja mu na takie pytanie napisał, odpowiedział, że kierowca se chciał blondynkę pomolestować. Proszę Państwa, na tym zdjęciu jest 32 sztuki. Prokurator pisze, że na przyczepę załadowano 19 sztuk. Więc prokurator, sędzia podtrzymuje i wydaje wyrok umarzający. Więc oni nie są douczeni, nie umią liczyć. Taki mamy wymiar sprawiedliwości w tym kraju. Mówiłem, że nie jestem dobrym mówcą, ale ja działam. Działam i w tej desperacji napisałem list do prezydenta. Między innymi napisałem mu o rozwiązanie Sejmu i rządu. Przeczytam wam ostatni kawałek. W tej sytuacji proszę o wyciągnięcie wniosków względem odpowiedzialnych za to ludzi, łącznie z rozwiązaniem Sejmu, a tym samym rządu, gdyż ci ludzie są nieodpowiedzialni na tych stanowiskach, a niektórzy z nich robią sobie reklamę przedwyborczą w mediach, obiecując mi pomoc, jak na przykład były minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro, obecny eurodeputowany. Poprzednie rządy, jak i obecny, są antypolskie, ponieważ zniszczony został majątek narodowy przez wysprzedanie, co doprowadza kraj do całkowitej ruiny, bo niszczy się zakłady pracy, jak również rolnictwo, a naród doprowadza do całkowitego bankructwa. Uzależnia się względem obcego kapitału, który wywozi z kraju, niszcząc przez to ojczysty kraj. A młodzież zmuszona jest opuszczać ojczysty kraj i szukać chleba za granicą. I tak, proszę Państwa, obcy kapitał zniszczył polskiego chłopa całkowicie. I skorumpowany konfident, kolaborant, sędzia polski doprowadził do tego, że ja sprawę przegrał, choć browar Okocim odpowiadał za udrożnienie rzeki, nie robiąc nic w tym korycie. Ja wyciągnąłem 236 sztuk drzewa z 1 kilometra.
A zapis był jednoznacznie mówiący, że browar powinien wypłacić mi odszkodowanie. Przeczytam wam. Za wszelkie szkody, których powstanie pozostaje w związku przyczynowym z korzystaniem z wód na podstawie mniejszego pozwolenia wodnoprawnego odpowiadać będzie jednostka uprawniona, nawet wtedy, gdy szkody te powstaną wskutek działania siły przyrody. Więc każde leżące drzewo, każdy oberwany brzeg miał związek przyczynowy do powstania powodzi. Ja sprawę przegrałem. Bo cóż, lepiej zniszczyć polskiego chłopa, który samodzielnie wychowywał 15 lat szóstkę dzieci i nie dał se ich odebrać do domu dziecka i promuje się obcy kapitał. Dlatego, proszę Państwa, wyremontowałem ten ciągnik, który był nasz polski ciągnikiem, żeby przypomnieć, żeśmy mieli przemysł w tym kraju rozwinięty. Zniszczyli my wszystko. Wszystko, nie mamy nic. Proszę Państwa, 500 kilometrów wybrzeża i my nie mamy stoczni. Weźmy przykład od takiej Białorusi. Kraj bez dostępu do morza buduje swoją flotę, a my niszczymy. W Nowym Sączu na proteście rolników indywidualnych 16 lutego, wejdźcie w internecie na Google, zobaczycie, spaliłem unijną flagę, precz z tą Unią i precz z tym szatanem. Proszę Państwa, będąc w Brukseli, przywiozłem 3 krzyże ze śmietnika. Co nam Unia dała? Co? Narkotyki i burdele i nic więcej. Zniszczyła nam przemysł, zniszczyła nam wszystko. Za to nasze dzieci będą kiedyś mówić: rodzice, do czegoście wy doprowadzili? Ja się pytam, gdzież była Solidarność, jak niszczyli Ursus? Gdzie, jak niszczyli stocznię? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.